Drodzy wierni, dzisiaj katecheza troszeczkę inna. Korzystając z dzisiejszej uroczystości, kilka słów, nazwijmy to, do powiedzenia do, do, do dzisiejszej homilii. Trochę poszerzyć temat warto by było przy tym, w tym momencie, ponieważ ten temat jest jednym z najbardziej zagubionych w nauczaniu oficjalnego Kościoła i jakoś naj, naj, najczęściej niekształcany w życiu, w życiu świeckim. Przede wszystkim zacznijmy od najważniejszego. Święty Józef w porządku łaski jest tym, który ratuje rozbite rodziny i pomaga tym rodzinom, które nie mają albo ojca, albo matki. Sierotom, roz, porozwod, rozwodnikom i ludziom w separacji i tak dalej. Tam, gdzie natura nie może zorganizować czy zrealizować swojego celu, tam pomaga, tam pomaga łaska. Tam, gdzie nie ma szans po ludzku uratować, nie wiem, dziecka, sama matka nie jest w stanie zapewnić dziecku bycia matką i ojcem równocześnie. Tam święty Józef jest tym patronem, którego należy wzywać, którego, któremu należy po, po, powierzyć swoje dzieci, swoją rozbitą rodzinę czy swoje rozbite małżeństwo. Tak to jest. Po ludzku jest to niemożliwe, żeby to uratować, po ludzku jest niemożliwe, żeby jakieś owoce przyniosła jałowa ziemia, natomiast po Bożemu tak. Bóg, Bóg na pustyni karmił swojego Izraela przez czterdzieści lat i nie miał w tym jakiegoś problemu. Cuda się zdarzają. W związku z tym łaski, łaski związane z małżeństwem. Drodzy wierni, jak w każdym sakramencie, czy przy chrzcie, czy, czy przy jakimkolwiek innym sakramencie, małżeństwo daje małżonkom pewne specyficzne łaski. To nie tylko ta łaska symbolizowania związku Kościoła z Chrystusem, ale przede wszystkim łaski też związane z relacją małżeńską. Ilu z nas rozwija te łaski świadomie, czy prosi o to? To jest trochę jak cnota. Kiedy dziecko jest chrzczone, maleńki niemowlak zostaje takie ziarenko wiary, nadziei i miłości. I one czekają właściwego czasu, właściwej gleby, właściwego rozwoju, czy jakichś stymulantów, które pozwolą, pozwolą im wykiełkować. Czy to będzie czułość rodzicielska, czy to będzie nauka wiary, pierwszego pacierza i tak dalej. Tak ta wiara rośnie i tak ta miłość i nadzieja. Tak samo z łaskami czy z cnotami związanymi z małżeństwem. One są, tylko trzeba nad nimi pracować. Trzeba świadomie i na, na zimno, właściwie od pierwszego dnia swojego małżeństwa i tutaj dla, dla młodszych, albo od tego właśnie dnia i tutaj dla starszych, uwaga, od tego dzisiejszej niedzieli, e, próbować świadomie rozwijać to, co jest nazwane wiernością małżeńską, uczciwością małżeńską. To są nazwy cnót. To nie jest dane, to widać to na oczy, to jest no oczywiste. To nie jest jakiś hokus pokus, że kto wypowie przysięgę małżeńską, to już od razu żyli długo i szczęśliwie. Oczywiście, że tak nie jest. Natomiast w dzisiejszym upadłym świecie małżeństwo przetrwać może i może nawet rozkwitać dzięki łasce Bożej. Adam i Ewa w pewnym sensie nie potrzebowali łask małżeńskich, bo byli w stanie łaski uświęcającej, nie mieli tego wszystkiego, co my mamy, co nazywa się grzechem pierworodnym i całym dziedzictwem, które nosimy na sobie, chcąc czy nie chcąc. Naszych przodków, błędów naszych rodziców, naszych dziadków, babci, tych wszystkich rzeczy, które się dzieją na świecie.
Po to są te łaski, trzeba je świadomie rozwijać, przede wszystkim o nie prosić, o rozwój ich, kierować się ku nim. Jest jakiś zły moment, przypominać sobie moment małżeński. Prosić Józefa, Maryję, przede wszystkim tą wzorcową parę małżeńską, o, o siłę, o to, żeby to, to, to rozkwitało. To jest w nas ta siła. Człowieka nic nie złamie. Człowieka żyjącego w łasce uświęcającej nic nie złamie, chyba że on się sam podda. I zawsze w którymś momencie, czy to będzie separacja, rozwód, czy jakaś inna tragedia, zawsze w pewnym momencie jest takie mówienie, ja już nie dam rady, odda, odpuszczam sobie. Zabrakło być może tego jednego kroku właśnie, albo tych dwóch kroków. Zabrakło tej jednej chwili cierpliwości. Dlaczego? Bo nie było świadomego odwoływania się do tych łask małżeńskich. Ilu małżonków modli się o to, by ich małżeństwo było głębsze? Ale najlepiej, jeżeli razem się modli. Powtarzam, małżeństwo daje szansę, jak żaden inny sakrament, żaden inny element naszego życia tu na ziemi, żeby nie być samotnym. To jest jedyny sposób tak naprawdę, żeby kogoś do głębi poznać. To też jest więź, to też jest wierność. Jeśli ja znam tą osobę naprawdę do samego szpiku serca, czy jak to nazwać, to ja tam znajduję obraz Boży. I nie ma szansy, żeby to małżeństwo się rozpadło. A zatem znowu małżeństwo jego łaski jest wezwaniem do takiego pogłębiania poznawania siebie. My siebie nie znamy, my po prostu wymieniamy uwagi i ewentualnie mijamy się w domu. Bardzo często znamy tylko kształt zewnętrzny, który utożsamiamy z całością. Znamy te reakcje, zachowania, jakieś indosy-, indosy-, indosynkrazy i tak dalej. Natomiast nie wiemy, co tam jest pod tym wszystkim. Wiemy, co w nas jest i co by chciało zawołać. Ile razy otwiera usta, wypowiada te same standardo-, standardowe słowa typu jak było, albo co robiłaś. I, i rozbijamy się o te standardowe teksty, chociaż tam w głębi w duszy wiemy, chcemy powiedzieć o wiele więcej i usłyszeć o wiele więcej. I to jest łaska małżeńska, która może to z tego to wydobyć z nas. Te prawdziwe słowa, nie te sztampy, których się nauczyliśmy przez trzydzieści lat, albo zaczynamy się właśnie uczyć na początku małżeństwa. To trzeba nad tym pracować, to jest cnota. Cnota wymaga wysiłku, natomiast później przychodzi z łatwością. I zobaczcie, drodzy wierni, widać małżeństwa szczęśliwe i to stare. Nie te na początku zakochane w sobie, które jeszcze bąków nawzajem nie puszczały i nie ukrywały pod kołdrą. Widać stare małżeństwa, które są szczęśliwe, ale to jest długa droga. I długa praca, możliwa. Święty Franciszek z Asyżu uparł się, żeby żyć według wskazań Ewangelii. Wszyscy mówili niemożliwe. A on pokazał, że możliwe. I tak samo z łaskami małżeństwa. Możliwe. Bo to nie chodzi o to, co jest z zewnątrz. To chodzi o to, żeby to, to, to co wewnątrz było, rozkwitło na chwałę Bożą. Prowadzimy siebie nawzajem. Następna sprawa, która jest, czy jakieś, czy stwierdzenie, z którego wypływają bardzo ważne wnioski, też zapomniane w dzisiejszym świecie. Rola mężczyzny. Mężczyzna jest najlepiej chyba przyrównany do kapitana w, w tym małżeństwie. Jest kapitanem jakiejś kompanii.
Kapitan odpowiada za swoją kompanię. Wartownik, któremu wyznaczono wartę, zaspał. Kapitan dostaje łomot od przełożonego, od pułkownika czy majora. Szeregowy nie. Kapitan idzie na dywanik, kapitan może być pozbawiony honoru, rangi, może być ukarany w jakiś inny sposób. To on odpowiada za swoją kompanię. Natomiast on później wraca do swojej kompanii i mówi tutaj: Kowalski, chodź, teraz czeka cię też łomot. I to jest ta, ta, to jest ta, ta nauka sprawiedliwości. Kowalski ponosi konsekwencje swoich błędów. Tak się uczy sprawiedliwości. Tak się uczy dzieci sprawiedliwości. Natomiast ojciec, tak jak kapitan, jest odpowiedzialny za błędy swojej rodziny, przede wszystkim on. Nie mówi, nawarzyłaś piwa, to teraz go pij. Twoja sprawa, nie mój problem. Radź sobie sama, czy radźcie sobie sami. Nie. On musi temu zaradzić, a później musi doprowadzić do tego, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Kary oczywiście mają przede wszystkim uczyć i prowadzić dzieci do, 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 do zbawienia, a nie, a nie po prostu karać czy, czy mścić się. Natomiast aspekt kary jest nieodzowny w, w rodzinie i do tego trzeba mieć dużo siły woli. Chłopiec nie umie karać, chłopiec się umie mścić albo wybuchać wściekłością i niczym więcej. I tak z tego nic nie ma, bo robi dokładnie to samo, za co karze od czasu do czasu swoje dzieci. Kobieta do karania się nie nadaje, bo ona robi jak, jak, jak ciśnienie albo jaki ma nastrój. Dzisiaj za to samo krzyczy, jutro za to samo karze, albo, albo gładzi po głowie. Nie, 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 nie ma tutaj za bardzo reguły, bo tu się liczy co innego, tu się liczy człowiek bezpośrednio, a zasady są też ważne. I kolejny element, właśnie zasady, hierarchia. Czego uczymy dzieci, czego uczymy się nawzajem w domu? Hierarchii przede wszystkim. Co jest najważniejsze, co jest drugie? Bóg, potem moje dzieci, potem moja żona, potem moi krewni, potem moja praca, obowiązki stanu, nawet czasami przed krewnymi, ale nie przed żoną i nie przed dziećmi, a dzieci zawsze przed żoną, a oni wszyscy zawsze przede mną. Potem rozrywka, odpoczynek i tak dalej, wszystko na właściwym miejscu. Facet nie ma taryfy ulgowej, to nie znaczy, że nie ma prawa do odpoczynku, natomiast on odpoczywa wtedy, kiedy inni już odpoczywają. Zresztą widać to też w pracy matki. Ona nie odpocznie, dopóki dziecko nie, nie będzie zapewnione, miało jakiś minimum, że tak powiem. Mleka z tyłu i pieluszki, z, znaczy mleka z przodu i pieluszki z tyłu. Nie ma, nie ma odpoczynku od tego. Na tym to wszystko polega. Uczymy się i dostosowujemy się do tej samej hierarchii wartości. I wtedy wszyscy działamy jak jeden duch. Tak jak ta pierwsza gmina chrześcijańska miała, miała jednego ducha, bo miała tą samą hierarchię wartości. A zatem w tych samych okolicznościach działała podobnie. I uczymy tego dzieci. Tak to się nazywa tradycja, kultura i tak dalej. Hierarchiczne zorganizowanie, uporządkowanie danych płynących ze świata. Co jest ważne, co jest mniej ważne. I wtedy mamy pewność tożsamości, stabilności, zarówno kulturowej, jak i swojej, nawzajem ludzkiej. To są dzieci dojrzałe.
Unikamy jak największej, najwięcej, z całych sił, unikamy nadmiernych, jakichś zbędnych bodźców płynących z zewnątrz do rodziny. To nie chodzi o to, żeby wyjechać teraz na, do, do, na Islandię i tam sobie siedzieć przy jakimś ciepłym źródle i mieć wszystko w sumie. Nie chodzi o to, żeby uciec od świata, chodzi o to, żeby zminimalizować zbędne bodźce. Nie pozwolić wychodzić, nie pozwolić otwierać jakichś furtek, które nie prowadzą nie wiadomo do czego i do kogo. I to nie znaczy, że mamy kontrolę pełną nad, nad naszymi dziećmi, nad naszą żoną czy mężem. Zwróćmy uwagę dzisiaj w Ewangelii. Rodzice zaczęli szukać Jezusa dopiero kiedy upłynął dzień. Oni mu ufali. Oni, on miał dwanaście lat, on w sumie umiał prowadzić. Był jakiś kredyt zaufania. Natomiast, no właśnie, kiedy ktoś zawiedzie kredyt zaufania, zmniejsza się odpowiednio ten kredyt, ale się go zupełnie nie wycofuje za pierwszym błędem czy za drugim. I tak samo, tak samo wobec dorosłych. Mamy jakiś kredyt zaufania wobec siebie. Pozwalamy, pozwalamy sobie na pewną dozę swobodności. Natomiast pamiętajmy, mając wspólną hierarchię, będziemy się skłaniać ku tym samym rzeczom. Wtedy naprawdę możemy sobie ufać. Bo jeśli ja walczę z, nie wiem, z pornografią i wyrzekłem się tego i moich dzieci uczę czystości i wpajam im zasady czystości duchowej, przede wszystkim oczu i, i nie tylko ciała, to mam pewność, że mogę puścić je na jakiś film. Wybiorą sobie, jaki film będą chciały, bo nie wybiorą paskudztwa. Chyba że przypadkiem, a wtedy od razu wyjdą z tego filmu. I nie muszę ciągle się do, dopytywać, dodzwaniać, gdzie jesteś, co robisz, po co. To się wszystko rodzi z niewiedzy, bo nie wiemy, kim on jest, nasze dziecko kim się stało, i z nieufności. A dlaczego nie wiemy, kim się stało dziecko? Bo za dużo było furtek na zewnątrz. Bo to była furtka internetu, to były jakieś TikToki, nie wiadomo, z kim to się spotykało, z kim nawiązało kontakt. Nie chodzi o to, żeby zamknąć TikToka i wszystkie komórki wyrzucić. Chodzi o to, żeby po pierwsze, przez pierwsze lata życia to dziecko mieć w ogrodzie własnym. Niech ono bada ogród najpierw, można powiedzieć, zapośredniczony świat. Świat bezpieczniejszy, ale tam wszystko jest w tym ogrodzie. I tajemnica, i, i zakamarki różne dziwne, i można ten instynkt eksploracji sobie rozwijać. Ten ogród jest oczywiście cudzysłowem. A dopiero później puścić go na szerokie wody, a nie od razu mu dawać do ręki komóreczkę w drugim roku życia czy w trzecim, bo wtedy ono już popłynęło gdzieś, jest na innym kontynencie. A wy możecie tylko wołać, halo, gdzie jesteś, wróć do mnie. Wrócę, za pięćdziesiąt lat ja popełnię wszystkie te same błędy, co ty, mój tato albo mamo. Wtedy ewentualnie wrócę albo sobie strzelę w łeb zawczasu. Nie ma wyjścia. I to jest kolejna, znowu kapitan ma za zadanie z tej swojej kompanii urządzić, no właśnie, jedność. A ta jedność to jest jedność w hierarchii wartości. To jest to wpojenie. Miejmy te same rzeczy na tym samym miejscu. Każdy z nas powinien mieć Boga na pierwszym miejscu, dziecko na drugim, żonę, małżonka na trzecim. Można powiedzieć, kapłan jest ożeniony z parafią, Chrystus jest ożeniony z Kościołem, mąż jest ożeniony z żoną. Na trzecim miejscu jest, jest dobro tej właśnie żony i, i tak dalej. Kolejna sprawa, zwróćmy uwagę, o ile Chrystus nigdy się nie, nie rozstanie ze swoją żoną, nie może, bo przestał być Chrystusem, tak samo Kościół, który odchodzi od Chrystusa, jest niczym. Jest zerem, jest po prostu pasożytem społecznym, który udaje jakąś organizację charytatywną, ale nie ma w tym wprawy. No bo są lepsi psychologowie, socjologowie i jest Jurek Owsiak, że tak powiem.
I tak to widać w dzisiejszym świecie. Tam, gdzie Chrystus ma się stać zwykłym człowiekiem, albo jest nie za bardzo potrzebny, to Kościół staje się niczym, zerem. Nie da się po prostu wziąć rozwodu Kościoła z Chrystusem z żadnej strony. I tak samo w małżeństwie. Kto złamie przysięgę małżeńską? Sam, z własnej winy, po prostu sobie odpuści w pewnym momencie. Ten tak naprawdę traci wszystko, co zrobił. Jest droga powrotu, oczywiście nie ma, nie ma piekła na ziemi. Jest zawsze droga powrotu, ale to jest droga powrotu pokuty i wielu, wielu wyrzeczeń. I to, co się straciło, to już nie wróci. Nie wrócą te, te dzieci, te ideały, które gdzieś tam się na początku snuły. Natomiast póki małżeństwo trwa, póty w tym małżeństwie są łaski i ono może zmartwychwstać, nawet jeśli się wydaje pozornie martwe. Znowu, tam gdzie nie ma natury, nie ma sił w naturze, tam jest siła w łasce. Po to jest łaska, żeby naturę doprowadzić do celu, którego ona sama już nie ma sił osiągnąć. Trochę jak ze sztuką, można powiedzieć. Tak rozumiano zresztą sztukę w średniowieczu i to szeroko pojętą sztukę. Więc to są te, te takie najważniejsze jakby elementy związane, związane z, z, z sakramentem małżeństwa, czy, czy z, tym, z tą łaską małżeństwa. Pamiętajmy jeszcze raz, i to jest bardzo ważne, w pewnym sensie najważniejszą osobą w małżeństwie, w rodzinie, przynajmniej w dwudziestym pierwszym wieku jest mężczyzna, bo o niego toczy się wojna. Już nie o rodzinę. On jest osią, wokół którego kręci się rodzina. On zakłada, ponieważ on scala, on, on wyrabia właśnie tą hierarchię wartości, to jest jego zadanie. On zaznacza granice, których przekroczyć nie wolno, albo w które wkroczyć nie wolno. To on ustawia świat na, za, za, za furtką, że tak powiem, żeby nam nie włazili z butami i nie robili. Do tego potrzebne jest mnóstwo siły. Trzeba młodych ludzi, takich czternasto-piętnastolatków wychowywać już do tego. Nie, mo- nie można mu machnąć ręką na to, bo on po prostu nie spełni swojej funkcji. O to przecież chodzi. O to chodzi, żeby wszyscy gęgali, płakali i, i, i liczyli na ubezpieczenie społeczne. Ewentualnie co wyciągną z jakiejś tam, z jakiejś tam jałmużny dawanej przez Unię Europejską. I nazywamy to sprytem i radzeniem sobie w życiu. I tak hodujemy ludzi, którzy nie są w stanie zrobić nic tak naprawdę. Kaleki. O mężczyznę toczy się wojna i tego mężczyznę trzeba kopniakami albo, albo marchewką zrobić tym, z tym, tym mężczyzną. Nie pozwolić mu uciec w kozi, w kozi, w kozi róg gdzieś, gdzieś się schować za, za, za winklem i nie wychodzić stamtąd. I, I drodzy mężczyźni, który z was ma żonę i dzieci, szczególnie na początku drogi, nie ma, nie ma ucieczki przed tym. Nie da się przed tym uciec. Nie można teraz udawać, okej, to, to jest jego życie, on sobie tam już poradzi ten syn lepiej czy gorzej, pije, kradnie, dobra, już nic nie mogłem zrobić więcej. I nie ma też ucieczki w jakimś obwinianiu się, co ja mogłem zrobić wcześniej. Rób co możesz, teraz, w tym momencie. I znowu powtarzam, odpowiadasz za swojego syna, natomiast też masz obowiązek nauczyć go też odpowiadać za własne konsekwencje. Chce zrobić coś, niech robi, ale konsekwencje są jego. Chce sobie coś kupić, niech sobie kupuje, ale proszę bardzo, masz piętnaście lat, zapracuj sobie, przynajmniej na część tego. piętnaście procent wkładu własnego. Nie za łatwo, nie ułatwiać życia za bardzo. Dzieci, te, które nie mają jeszcze używania rozumu i tak dalej, tam, tam jest, tam jest, mają przede wszystkim prawo do zabawy, bo dla zabawa jest ich obowiązkiem stanu. Natomiast im człowiek starszy, tym, tym mniej Nie dlatego, że jesteśmy sadystami i chcemy ograniczać nasze dzieci, tylko dlatego, że one sobie w życiu nie dadzą rady. Nie staną się tym, kim mają być, jeśli będą słabe. I przed tym nie ma ucieczki. Ani szkoła, ani nauczyciele, ani jakiś cudowny, nie wiem, prorok, który się pojawi prędzej czy później, nie naprawi naszych dzieci i nie zmieni ich na lepsze. To my mamy ten obowiązek. I kolejna, już ostatnia sprawa. Też już wspominałem o tym na homilii. Człowiek jest stworzony dla drugiego. I to właśnie to jest ten klucz do relacji z Bogiem, że nie da się być ateistą na dłuższą metę. Trzeba w coś wierzyć, chociażby jakiś fatum albo w materię, cokolwiek. Człowiek jest stworzony do, ku drugiemu, bo w tym, można powiedzieć, w nim się rozpoznaje, wobec tego drugiego się rozpoznaje. Mężczyzna staje się mężczyzną wobec kobiety i odwrotnie. Przynajmniej pewne aspekty, te bardzo kluczowe. Odpowiedzialność, jakaś takie po, po poczucie, nie wiem, zaopiekowania się kimś, albo zaufania komuś, oddania się komuś. To są rzeczy, których się nie da po prostu z koleżankami czy z kolegami przeżyć. Nie da się takiej intymnej, ale w sensie duchowym więzi nawiązać z nikim, z wyjątkiem męża albo żony. I po to też jest sakrament, żeby to, co jest w naturze naszej, nie, nie zwiędło przedwcześnie. Bo niestety grzech pierworodny powoduje, że mamy wielkie pragnienia i, i, i mizerne efekty z tych pragnień, albo jakieś nawet straszliwe efekty z tych pragnień. Na tym polega, na tym polega sakrament małżeństwa. I, i ostatnia, już naprawdę ostatnia rzecz. Dzieci w małżeństwie są darem. Nie ma czegoś takiego jak prawo do dzieci. Mówić chcę mieć dziecko albo chcemy mieć dziecko, jak się mówi w języku potocznym, to nie ma problemu. Natomiast w sensie ścisłym jest, jest czymś niedopuszczalnym. Jeśli ktoś wie, co on mówi, nie ma czegoś takiego jak prawo do dziecka, powtarzam. Dziecko jest darem. Bóg daje dziecko, bo daje duszę tego dziecka. To, co jest rzeczywiście niepowtarzalne i, i nieutracalne i bezcenne. Rodzice to dziecko mają wychować na dobrego człowieka i na dobrego, no, na, na większą chwałę Bożą, na dobrego katolika. To jest ich zadanie. Dzieci są im dane w wychowanie, ale to nie są ich dzieci. I tutaj proszę zobaczyć, od razu tutaj mamy konsekwencje. Nie ma czegoś takiego jak, jak, jak łamanie praw natury, żeby tylko mieć jakieś dziecko. Każde dziecko ma prawo do naturalnego poczęcia, żeby się urodzić jak człowiek, a nie jak jakaś, jakaś, jakiś, nie wiem, eksperyment medyczny typu in vitro, czy coś w tym stylu. I nawet jeśli in vitro obejmowałoby tylko jedną komórkę jajową i jednego plemnika, to i tak byłoby zakazane, ponieważ ono z dziecka robi przedmiot, robi eksperyment. I dziecko rodzi się, że tak powiem, rodzi się sztucznie, nie, nie, jak, nie tak, do czego zostało stworzone, czy nie zaplanowane w tym momencie. Więc powtarzam, dzieci nie są nasze w sensie ścisłym.
Ale one są najważniejsze w naszym życiu. One są naszą drogą do zbawienia, jeśli jesteśmy w małżeństwie, jeśli mamy dzieci. Małżeństwa, które nie mają dzieci, ile tych sierot jest na, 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 na zewnątrz? Jest, jest zadanie może trudniejsze, a może przez to większe. Można stać się matką czy, czy, czy ojcem zastępczym. Można zaopiekować się tymi, którzy nie mają już opieki. Po to są bezpłodne pary tak naprawdę. A nie do tego, żeby jakiś kaprys kolejny sprawić sobie. Dzisiaj sukienka, jutro dziecko, najlepiej jeszcze z, z katalogu, żeby miało, nie wiem, błękitne oczy i blond włosy albo coś w tym stylu. To jest, to jest, to jest przeciw, przeciw Bogu, ale przeciw, też przeciwko człowiekowi. I pamiętajmy, sakrament małżeństwa jest sakramentem, jest przede wszystkim znakiem więzi Chrystusa z Kościołem. Nie da się złamać tej więzi, a zatem nie da się zniszczyć małżeństwa, jeśli małżonkowie nie chcą zniszczyć tego małżeństwa. I w głębi serca, zobaczcie też, spróbujcie zajrzeć w serca innych. W głębi serca, powtarzam, przy każdym rozbitym małżeństwie jest zawsze decyzja woli. Ja już tego nie chcę. Mam prawo do szczęścia, albo tam, to już są takie wtórne rzeczy. Na początku zaczyna się, ja już tego po prostu nie chcę. No to jeśli nie chcesz, to ponosisz konsekwencje. Po prostu nie chcesz. Nie jest łatwo być człowiekiem, ale człowiek idzie do Boga, a, a, a nagroda jest warta tego, tego wysiłku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.